Podobno, aby nam się nic nie działo, to w tym kraju wystarczy być uczciwym, żyć uczciwie i jesteśmy bezpieczni. Kolejny przykład, że tak nie jest. Właściciel wulkanizacji przekazał kilkanaście zużytych opon fundacji, która tworzyła ekologiczny ogród. To było w zasadzie powiedzmy koło niecałe 4 tony, czy koło 4 ton opon. I drodzy Państwo, za okazanie dobrej woli dostał 300 zł mandatu. W sumie niewiele, ale następnie dostał ponad 1 mln złotych kary. Teraz ten ogród jest bez opon, a przedsiębiorca zostaje z gigantycznymi długami. A my zostaliśmy tak naprawdę dalej utwierdzeni w przekonaniu, że jednak w tym państwie nikt nie może spać spokojnie. Wystarczy, że się oddycha, aby złupić mu majątek. Przesadziłem? Nie sądzę. Bo urzędnicy już wcześniej pokazali, że czasem nawet zachowują się jak hieny cmentarne i nie dadzą nawet martwym spać. Witam serdecznie. Ponad 1 mln złotych kary za dobre serce. Drodzy Państwo, źródłem dzisiejszych informacji będzie artykuł Ponad 1 mln złotych kary za przekazanie opon na cele ekologiczne. Autorem jest pani Anna Gryza-Aneszko i jest to portal Augustów Nasze Miasto. W każdym razie, ile razy obrazuję Państwu patologię działania urzędów, urzędników i ile razy słyszę za każdym razem, przecież myśmy stosowali tylko prawo, myśmy tylko wykonywali rozkazy i nagle za każdym razem przed oczami mam artykuł 2 Konstytucji. Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym urzeczywistniającym zasady współżycia społecznego. No, jeżeli nasi kochani urzędnicy w ten sposób podchodzą do zasad współżycia społecznego, a miałem odejść od używania wyrazów niecenzuralnych, to zostanę jednak przy tym, że w takim razie ich świat jest co najmniej dziwny i żyją w innym świecie. Nie dziwi mnie w takim razie wybudowany mur na zasadzie my, społeczeństwo i urzędnicy. W każdym razie, wracając do naszego pana wulkanizatora, gdzie można by się generalnie zastanawiać, skoro pan latami prowadził warsztat, że w zasadzie co tam może pójść nie tak, że nagle będzie taka kara. Przecież co najwyżej mógł komuś nadmuchać, oczywiście do opony, mógł komuś zająć się wentlem, jak gdzieś uciekało powietrze, prawda? Czyli generalnie działalność, która nie powinna w jakimś zakresie być działalnością szczególnie narażoną i podpadającą pod cokolwiek. Wystarczy sobie dłubać przy oponach i jeszcze czasami komuś pomóc. Ale okazuje się, że w każdym państwie to przeszło, ale niestety nie u nas.
I wszystko zaczęło się w 2018 roku. Chociaż wtedy nic nie wskazywało, że cała historia zakończy się naszym dramatem, tak mówił pan Sławomir Jakubowski, który od prawie 40 lat prowadzi w Suwałkach rodzinny, niewielki zakład wulkanizacyjny. I do tego warsztatu zgłosiła się fundacja, zresztą notabene lokalna, która potrzebowała opony do budowy ekologicznego ogrodu. Mieli wszystkie pozwolenia i właściciela siłą rzeczy zainteresował sam pomysł, postanowił pomóc, podpisał umowę darowizny i przekazał opony. I co się okazało? Mamy oczywiście ludzi w tym kraju na zasadzie uprzejmie donoszę, bo przecież nie żyjemy w kraju, gdzie jeżeli sąsiad wygra 1 000 000 złotych na loterii, to będziemy się cieszyć, bo może przynajmniej zrobi imprezę przy grillu się siądzie, prawda? Raczej żyjemy w kraju, w którym chcielibyśmy, żeby wszyscy inni mieli podwójnie, pod warunkiem, że na przykład mnie się coś stanie, złamie rękę, to żeby sąsiad miał złamane dwie, prawda? Mam wrażenie, że tu już ta zawiść po prostu zaczęła działać. W każdym razie, i tak jak powiedziałem, jeszcze przed rozpoczęciem prac ogrodniczych, właściciel warsztatu dostał 300 zł mandatu od kontrolerów z Inspektoratu Ochrony Środowiska za to, że przekazał opony firmie, która nie posiada zezwolenia na przetwarzanie odpadów. I co się okazało? To nie jest tak, że każdy urzędnik jest zły, bo ile można było pomóc, to z pomocą przyszedł wójt gminy Suwałki. Wydał on decyzję potwierdzającą, że zgromadzone na nieruchomości opony zostały zabrane w celu modernizacji terenu zdewastowanego przez bobry i chodziło o umocnienie nadbrzeży stawu. Są użyteczne, pożyteczne, a więc nie są odpadami. Oczywiście decyzja ta została zaskarżona do samorządowego kolegium odwoławczego przez Inspektorat Ochrony Środowiska, czyli widać, że zachowują się dokładnie tak samo jak sanepid w przypadku naryjników. I co się okazuje? Skład orzekający przyznał rację wójtowi. I kilka miesięcy później, na skutek wznowienia postępowania przed SKO, decyzja została uchylona. No i co się okazało? Wójt chciał, nie chciał, ale musiał wydać nową decyzję nakazującą usunięcie opon. I drodzy Państwo, dochodzimy tu do jednego bardzo istotnego elementu tak naprawdę. O tym będzie inny odcinek. Ale czytając na temat takiego uporu urzędniczego, który nijak ma się do sytuacji normalności, czy jest daleki od normalności. Powtarzam jak mantrę, ale dalej przed oczami mam stenogramy z procesów we Frankfurcie, w Norymberdze, procesu łódzkiego. Mówię oczywiście o procesach Niemców, którzy zajmowali się, powiedzmy, obsługą ich obozów, które były na naszym terenie. I za każdym razem było tylko jedno tłumaczenie.
Myśmy wykonywali tylko rozkazy. I mam wrażenie, niestety, że patrząc na poczynania naszych urzędników, przestaje mnie dziwić granatowa policja, a wręcz przeciwnie, patrząc na upór, z jakim są w stanie stosować prawo i wykonywać rozkazy, to myślę, że nie mielibyśmy do czynienia z takim oporem w tej chwili, jak był w 1939 przez naszych dziadków robiony przeciwko najeźdźcom. Wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że mieliby z kogo rekrutować. W każdym razie, wracając do naszego pana, oczywiście wulkanizatora, zrobił to, co zrobił, czyli przekazał opony do utylizacji w momencie, jak była ta decyzja dotycząca usunięcia opon. W związku z powyższym też stwierdził, że temat jest dla niego zamknięty. No ale rok później dostał list z Urzędu Marszałkowskiego. I co się okazało? No pewnie z racji wieku już miał kłopoty ze wzrokiem, musiał dobrze policzyć zera, bo nie uwierzył, że taką kwotę będzie musiał zapłacić. A z pisma wynikało, że ma zapłacić 1 128 604 zł plus odsetki. No to pewnie będzie teraz gdzieś z 1,5 miliona. Ale też macie Państwo powód, dlaczego podnosi się oczywiście stopy procentowe, bo to potem wpływa przecież na odsetki ustawowe, na całą resztę, prawda? Więc chodzi o to, żeby ludzi jednak pozbawić własności. Nieważne, czy są w 100% uczciwi, czy gdzieś się potknęli, po prostu w tym narodzie nikt prywatnej własności mieć nie powinien. W każdym razie urzędnicy tłumaczą się, że opłata została wymierzona w oparciu o obowiązujące przepisy, o których zmianę wielokrotnie postulowano. Urząd Marszałkowski nie miał możliwości zmniejszenia wysokości opłaty. Zgodnie z przepisami nie jest ona zależna od stopnia winy, intencji czy wpływu na środowisko, stwierdza w piśmie skierowanym do redakcji pani Małgorzata Półtorak, zastępca dyrektora Departamentu Polityki Informacyjnej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Przypadek wulkanizatora obrazuje surowość przepisów, którymi urzędnik jest związany, wymierzając opłatę. Nie ma on możliwości odstąpienia od wymierzenia opłaty, czy też zmniejszenia jej wysokości, dodaje. No, drodzy Państwo, ja się bardzo cieszę, że na naszym terenie nie obowiązują ustawy norymberskie, bo pewnie ta pani z bólem serca, ale niezwykle gorliwie i skwapliwie by je wykonywała. W każdym razie, drodzy Państwo, idąc dalej, oczywiście, że pan wulkanizator złożył do samorządowego kolegium odwoławczego skargę na decyzję Urzędu Marszałkowskiego, jednak została ona utrzymana w mocy. I, przepraszam, zrobię pewne wtrącenie. Nie ukrywam, że zdarzało mi się, nawet na pewnym etapie dosyć często, pisać skargi do samorządowych kolegiów odwoławczych i kilkukrotnie, muszę powiedzieć z niezwykłym szacunkiem, w stosunku do osób, które uchylały decyzje zaskarżane, podeszły i dały rady podejść do decyzji w sposób ludzki, Bazując nie stricte na brzmieniu przepisu, ale bazując na celowości, bazując właśnie na tej sprawiedliwości społecznej i zdaję sobie sprawę, że ci ludzie mieli na tyle odwagi, aby jednak wydać decyzję, która będzie słuszna i sprawiedliwa. Więc pytanie, co się dzieje? Czy mamy po prostu samych ludzi, którzy są bezwolni i jak małpy wykonują po prostu polecone czynności? Czy też to społeczeństwo schodzi na psy? W każdym razie sprawa tego naszego pana wulkanizatora trafiła do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Białymstoku i rozprawa odbędzie się 12 października. Mało tego, drodzy Państwo, do tej sprawy włączył się Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców i jest po stronie wulkanizatora. I mówi tak, jeżeli uznamy, że urzędnicy mogą nakładać milionowe kary w oderwaniu od zdrowego rozsądku i bez żadnych proporcji co do wagi przewinienia, to następni w kolejce do ukarania powinni być rolnicy za powszechne wykorzystywanie opon do umacniania pryzm kiszonkowych, żeglarze wykorzystujący opony jako odbojniki, właściciele działek, którzy z opon zrobili sobie kwietniki, piaskownice czy jakieś tam huśtawki, czy urządzili tory gokartowe. To zaznaczył pan Adam Abramowicz. Natomiast zwrócę się może bezpośrednio, jakimś cudem może, że tak powiem, zajrzy do tego materiału. Panie Adamie, proszę nie podsuwać pomysłów na karanie kolejnych grup społecznych, bo być może ludzie wydający te decyzje mieli tak niski iloraz inteligencji, że mogli na to nie wpaść, a pan podsunął pomysł na karanie kolejnych grup społecznych. Więc tak się nie robi, to niedobre jest. I w tej sprawie tak naprawdę, drodzy Państwo, nie ma się co dziwić rozżaleniu pana wulkanizatora, który no otwarcie mówi, że <laughs> zamknięcie warsztatu będzie katastrofą jego firmy. Straci pracę wówczas 9 osób. Będzie musiał sprzedać wszystko, zamknąć firmę i nie wie, jak dalej żyć. A tym bardziej, że panu Jakubowskiemu zostało tylko 4 lata do emerytury. I jak powiedział, nie takiego zwieńczenia swojej pracy się spodziewał. Nie wiem, czy to warto komentować. Zaproponuję Państwu trochę inne rozwiązanie. Na zakończenie urywek filmu i zastanawiam się, Nad tym, czy tak naprawdę byśmy tego filmu nie potraktowali jako inscenizację przesłuchania pana Jakubowskiego w urzędzie.
Ja nikogo nie oczekuję. Panowie, to nastąpiła jakaś pomyłka.
Nie, skąd? My nie robimy pomyłek, nie.
Ale ja nic nie wiem.
Nie, jak to?
I to tym optymistycznym akcentem. Tradycyjnie pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia w piątek, piąteczek, piątunio.